Letnie czytanie. Władysław Kopaliński, Kot w worku, czyli z dziejów, powiedzeń i nazw. Barany Panurga. W książce Franciszka Rabelais Gargantua i Pantagruel jeden z towarzyszy Pantagruela, Panurg, w czasie podróży okrętem wdaje się w rozmowę z pewnym kupcem imieniem Jędorek, który przewoził na tym targu stado, piękny, statku, stado pięknych baranów i proponuje mu, aby sprzedał mu jednego barana. Po długich targach Panurg, zapłaciwszy umówioną cenę, wybiera wśród całego stada dużego tryka i uprowadza go, beczącego z sobą. Inne barany, słysząc jego beczenie, zaczęły też pobekiwać i oglądać się, dokąd to wiodą towarzysza. Nagle Panurg rzuca w morze beczącego tryka. Wszystkie inne barany jęły sznurkiem jeden po drugim skakać i zanurzać się w morze. Nie było sposobu ich powstrzymać, bo natura barania każe mu zawsze iść za przewodnikiem, gdziekolwiek by ów szedł. Barany Panurga są więc ilustracją tego, co nazywa się zwykle owczym pędem.